Witajcie. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony zakazowi zbliżania się. Ostatnie wydarzenia w Polsce pokazują, że zakaz zbliżania może nie wystarczyć, by ochronić ofiary. Mówię tu przede wszystkim o sprawie Tadeusza Dudy i tragicznej historii, którą na pewno znacie. Przedstawię w tym odcinku również wiele innych historii z tego roku, które właśnie pokazują, że często zakaz zbliżania się jest łamany. Jest to środek prawny stosowany najczęściej w sprawach o przemoc domową, groźby karalne, nękanie czy inne przestępstwa zagrażające bezpieczeństwu ofiary. W niektórych sprawach często sprawca łamie ten zakaz i dochodzi do tragedii. To pokazuje, że bez skutecznego egzekwowania może to nie wystarczyć do ochrony ofiary. Przykłady z Polski i ze świata pokazują, że w wielu przypadkach ofiary giną mimo zakazów, bo brakuje natychmiastowej reakcji policji chociażby, czy innych organów ścigania. Ale zakaz zbliżania to często właśnie kartka tak naprawdę papieru, ale też opaska G P S to technologia, która działa w wielu krajach i rzeczywiście pomaga. W tym odcinku przedstawię Wam także właśnie, jak wygląda kwestia zakazu zbliżania się w innych krajach, jakie tam są rozwiązania stosowane i jak to wpływa na zapobieganie właśnie, aby dochodziło do takich tragedii. Jeśli chodzi o Polsce, w Polsce ofiary doświadczające przemocy mogą liczyć na ochronę dzięki opasce G P S, no niestety w tej chwili nie. Czy sprawca może dostać elektroniczny nadzór? To wszystko jest raczej dopiero w fazie projektów. W chwili obecnej nie są prowadzone tego rodzaju rozwiązania. Nie muszę Was przekonywać, że byłoby to pomocne bardzo i przyczyniłoby się do właśnie zatrzymania wielu sprawców przed dokonaniem na przykład zabójstw. Nie istnieje system opasek G P S dla sprawców przemocy domowej czy stalkingu. Są dopiero projekty i, i postulaty, by to wprowadzić. Myślą także o wprowadzeniu na przykład też przycisku alarmowego u ofiar. Dlaczego o tym mówię? Powracam, sprawa Tadeusza Dudy już miała miejsce jakiś czas temu, ale w lipcu miała miejsce też taka historia. W gminie Sędziszów pięćdziesięciodziewięcioletnia kobieta wyszła z domu do pracy. Na ulicy zauważyła idącego w jej kierunku męża, który miał sądowy zakaz kontaktowania się z nią i był objęty dozorem policyjnym. Napastnikiem był sześćdziesięciodwuletni mężczyzna, który miał w ręku przerobioną broń. Całe szczęście kobieta to zauważyła, bo mężczyzna kierował się w jej stronę.
Próbowała uciekać. Oddał w jej kierunku strzały i trzykrotnie trafił. Krzyki kobiety usłyszały postronne osoby, które ruszyły jej z pomocą i obezwładniły napastnika. Kobieta trafiła do szpitala. Mężczyzna usłyszał zarzut usiłowania zabójstwa. Sąd zastosował wobec niego areszt. W tej sytuacji widzimy, że tutaj kobieta miała wiele szczęścia, ponieważ sprawca nie zdążył zrealizować swojego planu. trzynastego lipca niedaleko Łodzi w miejscowości Łask zatrzymano pięćdziesięcioczteroletniego mieszkańca powiatu, który mimo zakazu kontaktowania się i zbliżania do żony zjawił się pod jej domem i groził pozbawieniem życia. Policjanci natychmiast pojechali na miejsce i zatrzymali nietrzeźwego mężczyznę. W mieszkaniu ujawniono trzynaście sztuk broni. W czerwcu wszczęto w, w tej rodzinie procedurę niebieskiej karty. Nawet też wszczęto postępowanie przygotowawcze w związku ze stosowaniem przemocy fizycznej i psychicznej wobec kobiety. W tym przypadku mężczyzna był nietrzeźwy. Myślę, że to w znacznym, w znacznym stopniu wpłynęło na, na, na to, czy jego plan został zrealizowany. Inną ciekawą historią tego typu jest sprawa z czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku z Tarnowa. siedemdziesięciolatka została postrzelona przez, przed jednym z bloków w Tarnowie. To była partnerka sprawcy. Trafiła do szpitala z obrażeniami, jej życiu nie zagrażało niebezpieczeństwo. Napastnikiem był sześćdziesięcioośmioletni mężczyzna. Złamał zakaz kontaktowania się z kobietą. Postrzelił kobietę w okolice policzka, także był pijany. W dniu zdarzenia wybawił, wybawił byłą partnerkę z mieszkania, podając się za jedną z bliskich jej osób. Na miejscu zabezpieczono pistolet pneumatyczny, czyli widzimy, że też zakaz zbliżania często istnieje, ale no, jeśli napastnik, sprawca ma chęć zrealizować swój plan, to może właśnie posunąć się do tego rodzaju podstępu. Może również, jak wcześniej widzieliśmy, obserwować ofiarę, więc dlatego warto być również ostrożnym. Też w czerwcu tego samego roku doszło do tragedii pod Nowym Targiem. Zakaz zbliżenia w tej historii akurat nie wystarczył. czterdziestopięcioletnia kobieta została zastrzelona przez męża, gdy szła do pracy. Choć para żyła osobno, mężczyzna wciąż ją prześladował. Kilka godzin po zbrodni odebrał sobie życie.
Historia ta jest wyjątkowo tragiczna, ponieważ osierocili dwoje dzieci. Kolejna historia pochodzi z marca tego również roku. W Bytowie zatrzymano mężczyznę, który zaplanował zabójstwo swojej żony. Naruszył zakaz zbliżania się. Do policjantów zadzwoniła kobieta, która przekazała, że jej mąż, z którym się rozwodzi, grozi jej pozbawieniem życia. Chwilę wcześniej mężczyzna miał powiedzieć przy swojej córce, że jedzie z, z, zabić swoją partnerkę i spalić jej dom. Spakował do plecaka maczetę, siekierę, kij, wziął także baniak z paliwem. Wyruszył w drogę rowerem. Mężczyzna został zatrzymany, zanim dotarł do żony. Postanowił zabić żonę, gdy sąd udzielił im rozwodu. Kolejna historia mówiąca, mówiąca przede wszystkim o tym, że często też sprawcy przed dokonaniem takiej tragicznej zbrodni mogą komuś powiedzieć. Warto nie bagatelizować takich, takich słów. Tutaj bardzo przytomnie zachowała się córka, która zawiadomiła policję. Mężczyzna wsiadł na rower, więc czas jego dojazdu był znacznie oczywiście wydłużony, jeśli chodzi o poruszanie się autem. No i był, był pod wpływem alkoholu, więc całe szczęście oczywiście do tego auta nie wsiadł. Co Wam jeszcze chciałam z takiej historii opowiedzieć, to historia zabójstwa w Rabie Wyżnej, województwo małopolskie, też z czerwca tego roku. czterdziestopięcioletnia kobieta Katarzyna została zastrzelona przez swojego męża, który też następnie odebrał sobie życie. Para była w trakcie rozwodu i mieli trójkę dzieci. Napastnik miał założoną niebieską, niebieską kartę, nałożony także zakaz zbliżania się do żony oraz znęcania się. Wcześniej miał ją śledzić, obserwować i wszczynać częste awantury. Bliscy kobiety twierdzą, że bała się męża, wyprowadziła się do rodziców. Przypominam, historia zdarzyła się w czerwcu, a dziewiątego maja kobieta złożyła wniosek do prokuratury o zakaz zbliżania się. trzynastego maja ten wniosek został uwzględniony. Może ważne również jest to, że zgodnie z przepisami, które weszły w życie trzydziestego listopada trzy lata temu, policjanci mogą, czyli, czyli mogą, mają możliwość wydać wobec osoby stosującej przemoc nakaz natychmiastowego, natychmiastowego opuszczenia wspólnie zajmowanego mieszkania lub zakazu zbliżania się do mieszkania i jego bezpośredniego otoczenia. W okresie obowiązywania nakazu lub zakazu policjanci obligowani są do co najmniej trzykrotnego sprawdzenia, czy te zakazy są respektowane. Przepisy przepisami, pewnie rzeczywistość wygląda inaczej, no ale dobrze, że ustawodawca w jakiś o tym pomyślał. pomyślał. Nakaz lub zakaz tracą moc po upływie czternastu dni od ich wydania, chyba że sąd w czasie ich obowiązywania udzieli zabezpieczenia. Najskuteczniejsze systemy, jeśli chodzi o ofiary przemocy w rodzinie czy podobne przestępstwa, możemy powiedzieć, że występują w Hiszpanii, Francji i Portugalii i te systemy łączą natychmiastowe uruchomienie alarmu, aktywowanie, aktywne monitorowanie w czasie rzeczywistym i zintegrowane reakcje policji i, i sądów. Jakie są główne trudności, jeśli chodzi o wprowadzenie takich opasek elektronicznych? To oczywiście koszty, organizacja systemu i obowiązek reagowania służb. Może za najbardziej taki wzorowy model przedstawię Wam model hiszpański. Hiszpania może się poszczycić, że odkąd wprowadzili takie opaski elektroniczne, występuje zero zabójstw w trakcie takiej, takiego monitorowania sprawców. Skuteczność interwencji naprawdę jest, jest duża. Ponad osiemdziesiąt procent kobiet w Hiszpanii czuje się bezpieczniej dzięki system, systemu, wprowadzeniu temu, tego systemu. Wynika to z badań Ministerstwa Sprawiedliwości, więc badania te zakładam, że są rzetelne. Hiszpania może poszczycić się tym, że czas reakcji służb jest dość, dość szybki. Jeśli chodzi o Francję, według Ministerstwa Sprawiedliwości system opasek zmniejszył ryzyko kontaktu fizycznego o dziewięćdziesiąt pięć procent w analizowanych przypadkach. Jest to główne narzędzie prewencyjne w walce z przemocą domową. O czterdzieści cztery procent jest więcej decyzji o takich opaskach na przestrzeni ostatnich dwóch, dwóch lat. Jeśli chodzi o Portugalię, to program G P S Proximity wykazał, że w ponad dziewięćdziesięciu procent przypadków sprawca nie próbował zbliżyć się do ofiary. Zgłoszenie, zgłoszenia są rzetelnie i szybko obsługiwane przez policję. No i ewidentnie na przykładzie tych państw widać, że stosowanie elektronicznych rozwiązań jest bardziej skuteczne niż klasyczny zakaz. Jest to naprawdę realne narzędzie prewencji w eskalacji przemocy. Jak to też wygląda w innych krajach?
W innych krajach system ochrony ofiar przy wykorzystaniu zakazu zbliżenia są bardzo zintegrowane i surowe niż w Polsce, w szczególności w zakresie monitorowania, egzekwowania i penalizacji zakazu zbliżania. W Niemczech taki zakaz może być wydany przez sąd cywilny lub karny. Zakaz kontaktu, zbliżania można także uzyskać w trybie pilnym, więc myślę, że to, myślę, że to też jest ciekawa, ciekawe rozwiązanie. Policja ma prawo natychmiastowego usunięcia sprawcy z domu, nawet bez decyzji sądu, do czternastu dni. U nas podobne rozwiązanie istnieje. W przypadku złamania zakazu kara do jednego roku pozbawienia wolności, nawet jeśli nie doszło do przemocy. Myślę, że to też jest bardzo ważne, żeby w przypadku, gdy zakaz jest łamany, aby takie kary były właśnie duże, były to kary właśnie pozbawienia wolności, aby odstraszyć ewentualnych napastników od, od ich ofiar. Złożenie wniosku może być w formie ustnej lub pisemnej, a także tryb pilny wniosku w sądzie rodzinnym. W niektórych nawet landach istnieją specjalne przepisy dotyczące ochrony ofiary przemocy domowej i zaostrzenia kar za naruszenie zakazu zbliżania się. Jeśli chodzi o Wielką Brytanię, również może być wydany w trybie natychmiastowym, nawet bez udziału drugiej strony. Policja ma obowią-, ma obowiązek aresztowania sprawcy przy każdym złamaniu zakazu. Jest to, myślę, że też bardzo dobre rozwiązanie. Surowe wyroki sądowe za złamanie zakazu zbliżania, ponieważ jest to automatycznie przestępstwo, przestępstwo karne. W Wielkiej Brytanii jest Non-Molestation Order, zakazuje sprawcy przemocy, gróźb, nękania i zastraszania ofiary, w tym kontaktowania się z nią bezpośrednio lub pośrednio, w tym za pośrednictwem właśnie innych, innych osób. Może obejmować zakaz zbliżania się do miejsca zamieszkania, pracy, szkoły. Naruszenie to także przestępstwo. Occupation Order dotyczy wspólnego zamieszkania i może dotyczyć zakazu zbliżania się do sprawcy, do lokalu, z który, z którego został usunięty. Zgłoszenie na policję lub do organizacji wspierających ofiary. Ciekawe też, może jesteście ciekawi, jak wygląda zakaz zbliżenia w Stanach Zjednoczonych. System ochrony różni się w zależności od stanu. Zakaz można uzyskać bardzo szybko, w ciągu dwudziestu, od dwudziestu czterech godzin do siedemdziesięciu dwóch godzin. Sądy mogą nakazać elektroniczny dozór sprawcy, monitoring, czyli G P S, zakaz posiadania broni. Policja natychmiast aresztuje po złamaniu zakazu. W wielu stanach działają specjalne sądy do spraw przemocy domowej z psychologami, pracownikami socjalnymi i kuratorami. Wyróżnia się zakazy tymczasowe wydawane bez udziału drugiej strony oraz zakazy stałe wydawane po przeprowadzeniu rozprawy. Złamanie zakazu w Stanach to bardzo poważne przestępstwo. Myślę, że fajnym rozwiązaniem w Stanach są specjalne sądy, które, które się tym zajmują. Okazuje się, że monitoring elektroniczny, czyli ta opaska G P S przy orzeczeniu zakaza, zakazu zbliżania się funkcjonuje w wielu krajach, szczególnie tam, gdzie przemoc domowa, stalking traktowane są jako zagrożenie o wysokim priorytecie. Dlatego też zastanawiam się, czy w naszym kraju zostanie to wprowadzone. Są też kraje, w których, w którym ten system jest dopiero testowany lub będzie dopiero wprowadzony. Mowa jest tutaj o Belgii. W Belgii jest program pilotażowy w kilku, w kilku regionach. Jeśli chodzi o Włochy, głównie zastosowanie wobec osób po wyroku. W Finlandii planowane rozszerzenie programu dozoru G P S wobec sprawców stalkingu. Myślę, że głównym problemem, jeśli chodzi o to, czy takie opaski są stosowane, są to, są to koszty i organizacja, no bo to też musi być obsługiwane przez, przez ludzi. Jeśli chodzi o koszty, dotarłam do informacji, że no nie są to, to, to małe kwoty, dlatego około koszt monitoringu na jedną osobę wynosi szesnaście tysięcy złotych, zakładając okres pół roku. Dla tysiąca sprawców możecie sobie policzyć, jaki to będzie, czyli łączny koszt roczny około od trzydziestu dwóch do sześćdziesięciu czterech milionów, milionów złotych. Mówię o tym dlatego, że uważam, że ostatnie historie pokazały, że taki zakaz zbliżania się no jest, jest często tak naprawdę fikcyjnym zakazem i stanowi zagrożenie dla osób, które dokonały zgłoszenia, że się obawiają o swoje życie czy życie swojej rodziny. Dlatego warto też w inny sposób dbać o swoje bezpieczeństwo. Mój właśnie kolejny podcast, który planuję, będzie dotyczył tego, jak dbać o własne, o swoje bezpieczeństwo. Dlatego też poruszam właśnie ten temat w, w tym momencie. Dziękuję za wysłuchanie. Myślę, że kolejne odcinki będą, będą wkrótce. Tak jak już wcześniej wspomniałam, powracam do Was już na stałe z prowadzeniem, z prowadzeniem kanału. Bardzo mnie to cieszy. Pozdrawiam. Jeszcze raz wspominam, że bardzo mi zależy, abyście zaglądali i polajkowali profil Echo Zaginionych na Facebooku. Pozdrawiam jeszcze raz i do usłyszenia.